Dzień dobry, z tej strony Jakub Stępień. Teraz będziemy nagrywać, jak myślicie? Fortnite, oh man. Uuu, fajnie to wygląda. Dobra. No ogólnie mam swój świat Lego, ale myślę, stworzę nowy. Tak, nowy. Nie mam wspólnych światów niestety, ale no. Dobra. Zaczynamy za 3, 2 i 0. Ok. Dobra. Ble. O, coś mi boli gardło. Dobra. Nie mam największego levelu, co prawda. No ale cóż. <clears throat> Subskrybujcie, lajkujcie. No i no. Jeśli lubicie Fortnite'a, to oczywiście zasubskrybujcie. Jeśli... To nie... No. <clears throat> Jezu. Dobra. Lecimy. Jezu. Ryba. Tu, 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 tu. Elo. Bla, bla, bla. Dobra. Wiem, o co chodzi. Znaczy ja wiem, wy nie wiem. Czy wiecie, ale ja wiem. Wiem, że na pewno trzeba zjeść. Mniam. No i teraz musimy zdobyć drewno. Oczywiście będziemy ścinać drzewo. Bo na razie... No a po co brać drzewo? A wtedy granit to już będziemy musieli szukać. Szkoda. <clears throat> Nieco jestem obeznany w tym. Wiem, że jest tu pustynia jakaś. No coś tam wiem. Ale no pomyślałem, że będę <clears throat> nagrywał to, jak gram na innym świecie. No i postaram się nadrobić to, co stracone. Kurde, pająk. Nienawidzę pająków. A zwłaszcza na początku gry. Dobra. Wiem trochę, gdzie się wszystko znajduje. A, ty głupi stworzonko.
Dobra. Ogólnie ten Fortnite jest o wiele nieco... No on inny jest inny. Kompletnie odklejony od innych Fortnite'owych gier. Taki survivalowy, no. Survivalowy jest nawet fajny. Da. Gdzie powstanie nasza wioska? Myślę, że wioska nasza powinna być nieco dalej od resztek ten. Ja bym się respawnował gdzieś w takim miejscu w miarę okej. Pójdźmy tam. Myślę, że nasza wioska będzie na tej górze. Tak coś czuję. Bozi kury, bozi kury. Dobra. Bierzemy granit. Dobra. O Jezu. Biegniemy. Myślę, że nasza wioska... Gdzie jest... Halo? Gdzie jest ta postać? O, o. Dobra, jednak nie wiem, gdzie ta postać, co mi coś tam mówiła, ale olać ją. Stwórzmy ognisko. Ale to ognisko stworzymy tu. Już na tej polanie będzie nasza wioska. Ui, dobra. Potrzebujemy drewna. Kurde. Dobra. Okej, tędy, tędy. Mamy drewienko już. Mamy malinki. Szkoda, że tylko to dodali do Fortnite'a Lego. Mogli dodać Battle Royale Fortnite Lego. Chociaż w sumie nic by się nie zmieniło oprócz skinów, no to... <clears throat> Chociaż też mogliby zmienić wygląd mapy. Taka dziwna. Taka nielegowa. Ale nie wybrzydza mnie. Tutaj będzie. Możemy stworzyć takie już rzeczy. Fajnie, fajnie. Tartak, przydatny grill, tak średnio bym powiedział. Ogniska na razie nie. <clears throat> Może stworzymy swoją pierwszą budowlę. Potrzebujemy trochę drewna. Kurde.
A, stworzymy na razie leśną siekierę. Dobra, mamy siekierkę. Teraz można rąbać drewno. Rąbać drzewa. Pozyskiwać z tego drewna. <clears throat> No i no. I let's go. Boom, boom. Nie wiem, czy wam się to podoba, ale jeśli wam się podoba, to zalajkujcie, jeśli się wam podoba ten survival. No i no. Oj. Oj, ile tu rzeczy. Fajny świat. Mniejszy od tamtego, co miałem kiedyś. No właściwie nie kiedyś, tylko dzisiaj, ale to nie. Myślę, że to stworzę, żeby było troszkę... O, dobra. Kurde. A to tutaj, w tej grze można budować, więc to jest fajne. O. O. Co teraz? Okej, to. To tu. To tu. No i chatka gotowa. Fajne, fajne. A, nie! Dobra, nieważne. Pomyłka. Teraz gotowa. A, stworzymy sobie tutaj moje łóżeczko. A, no to, potrzebuję drewna. Ogólnie tutaj będę rozbudowywać swoją wioskę. <clears throat> Nie wiem, czy mnie słychać dobrze, więc będę trzymał teraz łeb przy mikrofonie. Ale no. Dobra. I myślę, że centrum wioski będzie tutaj. Tak, to jest genialne miejsce na centrum wioski. Tylko muszę na początku znaleźć to. Gdzie to było? A, no tak, granit. Jezu, mi koty tak miauczą strasznie, że to szok. Nie wiem, o co im chodzi. Jak słyszeliście, to przepraszam. Dobra. Idziemy po granit. I po drewno, bo właśnie zużyłem, jak głupi. Ale to nie ważne. Okej, drewno już mamy. 10 drewna powinno starczyć nam. No i no. <clears throat> Subskrybujcie, lajkujcie. Wiem, to już trzeci raz. Ale no. Dziękuję wam za wszystkie subskrypcje. Dobra, lecimy. Zjem tylko tą dynię. Am, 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 am. O nie, pada deszcz. Czemu? Czemu, pani Joni? Myślę, że centrum będzie tu.
Ikona. Taka. Nie, taka. Albo nie taka. Myślę, że niebieska. Jej! Let's go, widzowie. Mamy to. O, hej! Wreszcie tu jesteś. Dobra, musimy... Wow, dostaliśmy różne fajne rzeczy. Znacznik mapy. Okej, nie no, mam znacznik mapy, to po co? No i dobra. Mamy wioskę. Co prawda pada deszcz, co jest denerwujące. A tego nie można używać w deszczu, no tak. Zapomniałem. Pościnajmy na razie drzewa. O Jezus. Zamierzam poza odcinkiem ogrodzić tą wioskę i nieco więcej budowli tutaj zbudować. I no myślę, że ulepszyć coś tam. Ale nie za wiele, nie za wiele. Na eksplorowanie mapy to na pewno będę nagrywał. I na zdobywanie jakichś rzeczy. Bo mapa jest dość duża. Dobra. Mam już tyle drewna, szok. No, zapomniałem. Tego też nie można? O, to można, dziwne. Zadziwiające, dziwne. Dobra, szukamy granitu. Granitu, granitu. O my. Dobra. Let's go. O nie, zaraz tu potwory przyjdą. Muszę wracać do wioski, bo zimno. Chuj, zimno. Można też czuć ciepło. To też jest minusem. Biegniemy! Szybko! A! O, dobra. Musimy stworzyć pochodnie. No tak. Zapomniałem o tej rzeczy. Dobra, to nic. Poczekamy tu. Na razie co mogę zrobić? No w sumie nic. W deszczu to nic. Mam pomysł. Ha, nikt mnie nie zabije. He, he, chłe, chłe, chłe. Zimno mi, zimno mi, zimno, zimno mi, hej. Zimno, ra, ra. Uj, dobra, już nie jest.
O nie. Tam tu jest deszcz. Ugh. Jej. Dobra. O, ty masz pochodnie. A, ta pochodnia mi nic nie daje. Dobra, nieważne. A, mogę przyjąć tego gostka do wioski? Tak, mogę cię przyjąć, stary. Dobra. To przyjmiemy pierwszą osobę do naszej wioski. Ach, no tak. Nieważne, jednak nie. Znaczy, ty w sumie jesteś pierwszą osobą w naszej wiosce, ale taką, bardziej taką inną. Kurde no, to bije się. Potrzebujemy... Stacja będzie tu? Czy jak będzie to tu, to wtedy nie będę musiał... Jest! No tak. Gdzie jest dynia? Mówcie mi, gdzie jest dynia? Dynia. Dynia jest dynia. Ale tylko jedno pnącze. Okej, drugie jest. Dobra. Mamy. A teraz można skraftować pochodnie. Czyli najprzydatniejszą rzecz. Powiedzmy, że najprzydatniejszą. Lecimy. Du, du, du. Teraz będzie mi ciepło. Wiecznie. He, he, he. No oprócz teraz. I no. To chyba tyle, co zrobię. Potrzebuję drewna. Właściwie to potrzebuję drewna. Czyli będę musiał zbierać drewno. To dużo. Go, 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 go. Go, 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 go. To ja serio będę musiał to rozwalać ławką. Szkoda. No dobra. Nie mam wyboru. Dobra. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Czyli mogę tylko brzozy rozwalać? Słabo. No ale dobra. Nie. To jeszcze mogę dać sobie do drugiej ręki pochodnie? Było o wiele lepiej.
Jest! No wreszcie! To ja rozumiem. Przez całe życie myślałem, że nie można. No ale dobra. Fajnie, fajnie. Mogę teraz sobie przenosić do drugiej rączki. I no. I tak łazić se. Fajnie, fajnie. Aha. Czekaj, czy już nie jest... A, no to. Mam to teraz w drugiej ręce. Dobra, mamy leśną siekierę. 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 Daj, będziemy mogli zaraz dodać kogoś do naszej wioski. Dobra. Będziemy mieli towarzysza. A ty czemu za mną łazisz? O kurde, ale wyrwał. Uuu. Drewno. Haha, całe drzewno zbiorę stąd. Będę miał to polane. Całą na rośliny i takie tam. Jezus. Czemu to są krzaki? Dobra, zbieramy drewno. Zebraliśmy już całe drewno, które możemy na tą chwilę. No, chyba tak. No. Dobra, mamy dużo drewna. Bardzo dużo. To jest bardzo fajną wiadomością. Też możemy stworzyć łóżko. Jej. Jaj. Ach. Wiem. Stwórzmy tu o wiele więcej ognisk na razie. Żeby wszędzie, w całej wiosce było ciepło. To dobry pomysł? Czy nie? Oby dobry. Mamy ognisko tu. Mamy ognisko tu. Mamy ognisko tu. Czegoś więcej. Teraz nic mi tu się nie zrespawnuje, jeśli tak jest w Fortnite jak w Minecrafcie. Coś czuję, że nie. Ale i tak.
Trochę za dużo tych ognisk tu postawiłem, coś tak czuję. Co nie? Ja, o wiele za dużo. Dobra, olać. Poza tym po co ja je postawiłem, skoro wystarczy, że będę miał pochodnie? Jestem idiotą. Dobra, olać. Nieważne. Do budowania domków budujemy na razie teraz. Myślę nad tym lub nad tym. A może to? Nie, bo to jest kłodowa szopa. To nie. A to? O Jezus! Ile potrzebuję drewna? A. No myślę, myślę. Dobra, może potem. Potem, potem. Potem. Na razie pozbierajmy dużo kamienia. Albo nie, pomyślmy nad tym. Bo to się da ulepszyć. Potrzebujemy desek. A deski można pozyskać stąd. Z tartaku. Ale potrzebuję dużo kamienia. Więc w sumie i tak idę na kamienie. A przynajmniej mamy to. I to. I to. I przy okazji to. I przy okazji dużo kamieni. Dużo kamieni. Bardzo dużo. O, czy to jest wilk? Tak, to jest wilk. Zostawmy ich na razie, tych wilków. Wilczurki. Dobra. Dobra. <clears throat> Szukamy, szukamy, bierzemy, bierzemy. Mamy dużo granitu. Bardzo dużo. No, ty głupi pająku. Giń. Giń, pająk. No nie, no bez jaj. Dobra, olać. Tylko zjem sobie jedynie. No, mi się podoba ten survival. Jezus. Moja wioska jest z kilometra widziana. Dużo zajęły miejsce te ogniska. W sumie one są też po nic, ale myślę, że będzie miejsce na różne rzeczy. No w sumie.
Tartak myślę, że umieścimy w nowym domku. Że jeszcze potrzebuję do tego jakiejś chaty. Dobra. Tutaj umieścimy dużą ilość różnych rzeczy do robienia. Tak, tak. Tak, super, super. Skończyło mi się już drewno. Idziemy dalej kopać. Super, super. Muszę łapką kopać. Genialnie, genialnie po prostu. Sorry was krówki. Czy to mogę uderzyć? Nie, dobra, czyli to. Uderzamy. A, teraz już można. Nie, potrzebujemy jeszcze jednego. A, nie, tam jest. Dobra. <clears throat> W sumie czekajcie, ile już trwa odcinek? No i myślę, że tutaj możemy skończyć. Ja pozbieram itemy, lekko ulepszę wioskę do piątego poziomu. Czekaj, do piątego? Da, do czwartego poziomu. I myślę, że będą kończyć. No i kończę w sumie. Pa, pa. Czuć lekucia.